W związku z tym, że bardzo wierzyłam w nasz projekt Pływacki Biznes, stwierdziłam, że chcę go dalej kontynuować, ale w tym programie.
Sama.
I zacznę od takich przesłanek osobistych, bo być może, znaczy na pewno niewiele z Was wie, ale jak na bieżąco sobie radzicie w Waszych lokalizacjach, w Waszych miejscowościach, ale również będziemy odwiedzać różnego rodzaju wydarzenia, czy to sportowe i pływackie.
Ale jeżeli
Partnerem odcinka jest.
Nowa era zarządzania. Pożegnaj papierowe rozwiązania. Lupo System to narzędzie do zarządzania zajęciami, obozami, półkoloniami i eventami. Sprawdź sam. lupo system kropka com. Moi drodzy, zgodnie z zapowiedzią, tak jak wspomniałam, czeka nas w nowym sezonie dużo nowości. I jedną z nowości, których, które przygotowaliśmy, to jest to, że od teraz, od nowego sezonu nie będę prowadziła tego programu sama. Otóż mam dla Was gorący news i cudownie jest mi poinformować, że razem ze mną współtwórczynią tego kanału będzie Julia Małek. Witam Cię, Julka.
Witam bardzo serdecznie, ten news to ja. Bardzo cieszę się na tą współpracę, przed nami wiele zmian i o tym opowiemy Wam w tym odcinku.
No właśnie, no bo co się zadziało? Otóż spotkałyśmy się z Julią w czerwcu tego roku i zaproponowałam Julce właśnie wejście we współpracę i współtworzenie tego kanału. Dlaczego o tym opowiemy już później, jakby jakie ja miałam przesłanki, motywacje, ale Julka, padło ode mnie pytanie właśnie, czy zechcesz ze mną współprowadzić ten kanał. Ty się od razu zgodziłaś. Jakby co tobą kierowało, że faktycznie ta odpowiedź była pozytywna?
Przede wszystkim ja też bardzo dziękuję za zaproszenie, jest to dla mnie ogromne wyróżnienie, że mogę współprowadzić Pływacki Biznes, ponieważ temat biznesu pływackiego, dialogu i w ogóle rozmów jest mi bardzo bliski. Ja tym tematem się od razu zajawiłam, ponieważ z tym wiąże się taka historia, która w zasadzie odbywała się rok temu. Ja rok temu, jak planowałam cały kolejny przyszły rok dwa tysiące dwudziesty czwarty, w tym szkolenia i szkolenia dla instruktorów oraz media społecznościowe, na które zaczęłam wchodzić, zastanawiałam się, czy do szkoleń instruktorów i metodyki i organizacji dorzucić i podzielić się również tą wiedzą z zakresu prowadzenia szkoły pływania i dzielenia się po prostu taką codziennością prowadzenia zajęć sportowych i organizacji różnych wydarzeń.
Wtedy spotkałam Pływacki Biznes i już miałam wtedy logo, nazwę na ten content i na, i na profil właśnie y, związany z tym obszarem i pomyślałam, kurczę, Pływacki Biznes świetnie funkcjonuje. Poznałam wtedy Ciebie, Soniu, y, jako postać w mediach społecznościowych i osobę, która właśnie się zajęła tym tematem i pomyślałam, że to jest tak dobrze zrobione, że ja skupię się właśnie na tym obszarze związanym z organizacją zajęć i z metodyką. Jednak ten temat powrócił po roku, ponieważ w perspektywie czasu ja rozwijałam też swój warsztat. Zostałam zaproszona w maju, przepraszam, w październiku do biznesu pływackiego, tam się poznałyśmy, później też miałyśmy po drodze, po drodze spotkanie i pomyślałam, że to jest właśnie ten czas i nie ma co tego odkładać, ponieważ energia we mnie kipi do dzielenia się po prostu moim doświadczeniem i rozwoju tej branży pływackiej. Ja też mam takie doświadczenie, że przy okazji szkoleń dla instruktorów zostajemy zawsze dwie, trzy godziny i rozmawiamy właśnie o rozwoju szkoły pływania stricte związanej z biznesem. Więc myślę, że ten temat jest bardzo potrzebny i ogromnie cieszę się, że mogłam dołączyć do tego projektu.
Ja też się cieszę bardzo, że się zgodziłaś i niezwykle mi jest przyjemnie, że będziemy właśnie współtworzyć i iść tą samą ścieżką, bo faktycznie tutaj po wielu rozmowach, które toczyłyśmy z Julką, mamy tą samą misję. Właśnie chcemy się dzielić tą wiedzą, chcemy inspirować środowisko pływackie i sportowe, tak żeby ta jakość wykonywana naszych usług była po prostu na coraz wyższym poziomie.
Dokładnie. Dokładnie tak. Myślę, że jest tego bardzo duża potrzeba i też jest coraz większa świadomość, świadomość potrzeby rozwoju. I tym właśnie się zajmiemy. Będziemy przekazywać konkretną wiedzę, narzędzia i po prostu inspirować branżę pływacką i sportową.
No właśnie, Julka, a jak teraz będzie wyglądał nasz harmonogram? Bo tutaj rozmawiałyśmy, przygotowywałyśmy, mówiliśmy o tych nowościach i faktycznie te działania będą dużo bardziej intensywne.
Mhm.
Opowiedz o tym, co planujemy dla naszych widzów.
Jeżeli chodzi o plan, to przede wszystkim działamy ze zdwojoną siłą. Jestem ja, jestem Sonia, więc odcinki będą wypuszczane również e, częściej, czyli będziemy spotykać się raz w tygodniu na kanale Pływacki Biznes na YouTubie. I to będzie w każdą środę. Dodatkowo planujemy również dla Was rolki i dodatkowe materiały, które pomogą Wam w rozwoju Waszych szkół pływania i, i biznesu sportowego.
Tak, to ja jeszcze dodam, że te materiały będą tworzone w ten sposób, że raz w miesiącu każda z nas będzie przeprowadzała jedną rozmowę z gościem. Jedna z tych rozmów będzie również naszą rozmową, gdzie będziemy się dzielić z Wami naszymi przemyśleniami i naszym tutaj wspólnym doświadczeniem, poglądem na różnego rodzaju sprawy, gotowymi rozwiązaniami, ale też będziemy chcieli odwiedzać Was w Waszych lokalizacjach, w Waszych destynacjach, tam gdzie prowadzicie zajęcia, więc będziemy zapraszać bezpośrednio tutaj Was jako naszych widzów właśnie do współtworzenia danego odcinka i chcemy zobaczyć, jak na bieżąco sobie radzicie w Waszych lokalizacjach, w Waszych miejscowościach, ale również będziemy odwiedzać różnego rodzaju wydarzenia, czy to sportowe i pływackie, i dawać Wam znać, co na tych wydarzeniach było fajnego i ciekawego, tak żebyście być może podjęli decyzję, że w przyszłym roku chcecie właśnie na takim wydarzeniu również być.
Dokładnie. Więc będzie się działo ten rok, będzie na pewno wyjątkowym rokiem w branży pływackiej. Będziemy też pokazywać ten świat z różnych perspektyw, tak żeby, tak żeby po prostu mogło się to rozwijać.
Dokładnie tak. Moi drodzy, ale ja chciałam się jeszcze podzielić z Wami tak naprawdę tym, co mnie zmotywowało do tego, żeby już teraz nie być samą na tym kanale, tylko żeby go współtworzyć, bo tutaj z jednej strony kwestia taka, dlaczego właśnie zaprosiłam Julkę, a z drugiej strony dlaczego nie chcę być sama w tym programie. I zacznę od takich przesłanek osobistych, bo być może, znaczy na pewno niewiele z Was wie, ale jeżeli oglądają to też osoby mi bliskie, to też powiedzą, że są zaskoczone jakby całą sytuacją. Otóż za mną jest bardzo ciężki rok i ze względów osobistych i zawodowych musiałam podjąć dużo trudnych decyzji. W związku z tym miałam również stany depresyjne, podjęłam się terapii, musiałam poukładać po prostu różnego rodzaju rzeczy, swoje wartości i tak dalej. I między innymi odpowiadając sobie na pytania, co mnie doprowadziło do takiego miejsca, w którym się znalazłam, to to, że przygniotła mnie odpowiedzialność na wielu płaszczyznach i zdałam sobie sprawę po prostu z tego, że tą odpowiedzialnością dzisiaj chcę się dzielić, chcę, żeby obok mnie szły osoby, które również mają na względzie rozwój, które chcą iść do przodu, które chcą inspirować, które chcą tworzyć, mają pełno kreatywności w sobie, które są taką czerwoną energią i po prostu pałają do tego, że dawaj, lecimy dalej i w momencie, kiedy ja będę miała taką chwilę zwątpienia, to też mnie pchną do przodu, a nie tylko ja cały czas będę taką osobą pchającą. I dzisiaj z perspektywy czasu wiem też, że każdy z przedsiębiorców czy osób, które są liderami, działają na najwyższych szczeblach, powinni mieć taką osobę, która stoi obok nich i wspólnie pchają się, wzajemnie motywują do coraz lepszych działań i są dla siebie wzajemnym wsparciem. Dlatego między innymi zadałam sobie to pytanie, co mogę tutaj zrobić, żeby w różnych projektach tą odpowiedzialnością się podzielić. I w związku z tym, że bardzo wierzyłam w nasz projekt Pływacki Biznes, stwierdziłam, że chcę go dalej kontynuować, ale właśnie ta przerwa w nadawaniu wynikała między innymi z tego, że musiałam na pewien czas zrezygnować z różnych działać, działań, dać sobie odetchnąć, dać sobie czas na przemyślenia. To stwierdziłam, że no nie, no chcemy kontynuować ten projekt, więc ja nie dam sobie rady sama, muszę go, kogoś tutaj zaprosić, żeby razem ze mną działał. I po głębszych przemyśleniach, szukając w głowie, kto to mógłby być, no mówię, nie, no przecież to w sumie tutaj od razu Julka wychodzi z, ze swoimi kompetencjami, ze swoimi takim, taką osobowością, którą zdołałam poznać ją przede wszystkim przy nagrywaniu tego naszego odcinka, gdzie no jakby po tej naszej rozmowie to było wielkie wow i tutaj będzie trochę słodzenia, <laughs> ale naprawdę no jakby ym, nie dość, że y, Julka jesteś bardzo młoda wiekiem i y, jakby otworzyłam szeroko oczy pod tym kątem, jak można być tak młodym i mieć tak wszystko poukładane i być tak przygotowanym i y, mieć taką wiedzę i perspektywę na, y, na działania i chęć przede wszystkim ym, rozwoju.
Mhm. Mhm. Mhm.
No więc y, jakby stwierdziłam, że y, właśnie chciałabym Ciebie zaprosić do tego programu i żebyśmy razem sobie pomogły i żebyśmy razem wspólnie pomogły środowisku. No i tak właśnie w czerwcu porozmawiałyśmy i tak bardzo się cieszę, że Julka pozytywnie odebrała tą wiadomość i dzisiaj jesteśmy tu razem dla Was. Więc moi drodzy, subskrybujcie kanał, bądźcie z nami, bo naprawdę w nowym sezonie, tak jak zapowiedziałyśmy razem z Julką, będzie się działo.
Dokładnie tak. Ja jeszcze na sam koniec dodam, że to jest, myślę, sedno tego odcinka. Jest oczywiście organizacyjny, ale jest za nim wielka wartość tego, że nawet jeżeli możemy zrobić coś w pojedynkę, nie oznacza, że mamy to w tą pojedynkę robić, że naprawdę w relacjach, w zespole, w rozmowie i dialogu jest wielka siła i to też chcielibyśmy Wam właśnie pokazać i po prostu zachęcić do, do współpracy, bo we współpracy jest siła.